Dobra, no co, słuchajcie, Gemuse, znamy dobrze ten temat. Warzywa świeże, warzywa grillowane, ziemniaczki, ser bałkański, kurczak, jak ta bułka, ładnie wygląda. 41 zł, to strasznie dużo. No już wiem, że jest wyjebany. Wzięliśmy sos ziołowy, sos spicy mango i sos bardzo ostry do Gemuse. I rzeczywiście jest ostry. Nie jest to challenge, ale jest kurde ostry. Bardzo ostry. Tak jak się nazywa, taki rzeczywiście jest. Fajna jest ta cukinia, marchewka, ten ziemniaczek. Nie wiem, czy tu jest ziemniaczek ogólnie. Nie wiem, czy tu są ziemniaki w sumie. Może nie być. Marchew, bakłażan i cukinia. Z fryturki to leci. Są mega fajnie zrobione. Ze świeżych sałata, pomidor, cebula czerwona i chyba tyle. Ale jest też kwasek. Wydaje mi się, że cytryną został wykończony. Dobry jest ten kebab głównie przez sosy, szczerze, bo mięsa jeszcze nie poczułem, ale te warzywka w tym bardzo ostrym sosie. Spicy mango jeszcze nie czuję. Od razu chce się to jeść po prostu.
Pieczarka? Nie, to jest marchew.
Nie, marchewka. Nie ma ziemniaczka? Nie ma ziemniaczka chyba, kurde, szkoda. Przyzwyczaiłem się do tych ziemniaków. No ale ten kebab i tak jest smaczny. Dużo tego sera bałkańskiego, który pod wpływem temperatury fajnie, fajnie się tak roztapia. Dużo smaków, bardzo smaczne sosy. Nie dość, że ostre, to delikatnie słodkie. Teraz z tym mango poczułem. Ten ziołowy, no nie wiem, pewnie tu gdzieś jest, ale jest tyle, że naprawdę bomba smakowa. Myślę, że właśnie tak to trzeba jeść z trzema sosami. Powinny być trzy sosy w gratisie, to znaczy od razu. To jest Gemuse pana. Zajebisty jest ogólnie.
Poza